Na co według pana zwracać uwagę przy tych strzałach? Na ile możemy to zobrazować, żeby, nie wiem, do danej sytuacji przedstawić, czy ta stopa ma być usztywniona, czy strzelamy z dużego palca. No, kilka takich tipów być może uda nam się w jakiś sposób, żeby wyobraźnia naszych słuchaczy zadziałała, przekazać.
No, czyli znowu będę musiał się potwierdzić, czyli zaczynamy od tego, że muszę mieć wyobraźnię tego, jak ja chcę strzelić, gdzie ja chcę strzelić, w którą część bramki. I to znowu jest uwarunkowane ustawieniem bramkarza, ustawieniem muru. Jeżeli bramkarze już analizowali, załóżmy, moje uderzenia, to widzieli, że jeżeli jak ja stałem pod takim kątem, no to pewnie będzie strzelał w dalszy słupek. Jeżeli załóżmy zrobiłem dwa kroki, czy tam krok w prawą stronę, no to może mnie zaskoczyć nad murem w bliższy słupek. No i generalnie to mówię, to jest kwestia indywidualna. Ja generalnie gdzieś tam złapałem taki nawyk, że od piłki odchodziłem tam maksymalnie 2 metry i z tak zwanego kroka uderzałem, załóżmy w bliższy słupek nad murem, kończyłem tak zwanym dużym paluchem i moja stopa kończyła ruch dla wyobraźni, kopałem stopą w chmurkę tak zwaną, czyli paluchy zadarte do góry, ale i w końcowa faza ruchu bardzo, bardzo szybka.
Dynamiczna, tak?
Dynamiczna, tak. Jeżeli chodzi o dalszy słupek, podobny ruch, tylko mówię kąt nabiegu. Jeżeli uderzałem prostym podbiciem, no to i chciałem, załóżmy, minąć mur, no to dokładałem ruch od środka, załóżmy, do lewej strony, mówię o prawonożnych zawodnikach, nabiegając na wprost bramki, czyli ta piłka w końcowej fazie ruchu łapała rotację, nie dość, że prostym podbiciem uderzyłem, to łapała rotację zewnętrzną. Zresztą na tym filmie, który tam nagrywaliśmy, no to jest doskonale pokazane, jaka technika ruchu mojej prawej nogi, jak była prowadzona moja prawa noga i później finalnie jak ta piłka, jaką rotację łapała. Udało mi się kilka bramek nawet na poziomie Ekstraklasy strzelić, chociażby wydaje mi się, że to był Grzegorz Szamotulski broniący w Amice Wronki z 30 paru metrów na Pogoni chyba Szczecin, z 30 paru metrów. No to było jedna z ładniejszych moich bramek, albo pierwsza bramka z filmiku na YouTubie, który jest wrzucony, tych moich bramek. Jeżeli mogę się pochwalić, to jest bramka bodajże z Ruchem Chorzów, grając w barwach Górnika Zabrze, Mirosław Dreszer. I to była właśnie piękna bramka i tam jest pokazane, jak ta piłka leci, z jaką rotacją w boczną siatkę w dalszy słupek wpadła. I to wszystko było właśnie podyktowane tym moim dynamicznym ruchem prawej nogi w lewą stronę.